Sezon trzeci Spy x Family już wyszedł i jest emitowany od czwartego października tego roku. Sezon prawdopodobnie będzie liczył około dwunastu odcinków, choć nie jest to jeszcze stuprocentowo potwierdzone. W trailerach i materiałach promocyjnych wskazuje się, że kolejny etap historii będzie zawierał adaptację następujących wątków z mangi: Friendship Schemes Arc, Red Circus Arc oraz Wise Arc. Z uwagi na adaptację tych wątków możemy spodziewać się większego nacisku na Anię, jej szkolne życie i relacje z Damianem, a także na Yor, szczególnie jej cywilną stronę i relacje z koleżankami. Pojawi się też wątek skupiający się na Lloydzie i jego pracy w organizacji WISE, jego relacjach z innymi agentami oraz coraz trudniejszej sytuacji w misji Operation Strix. To moment, w którym Lloyd zaczyna kwestionować sens całej operacji. Lubicie Spy x Family? Ja strasznie lubię tę serię, zarówno mangę, jak i anime. Ma świetną muzykę, genialne openingi i endingi. Przyznam jednak, że przez pewne przedłużanie po ogromnym sukcesie tego tytułu zaczęło mi się to trochę dłużyć. Mimo to te nowe arki brzmią naprawdę obiecująco, więc pewnie w najbliższym czasie nadrobię mangę i obejrzę trzeci sezon anime. A wy macie zamiar oglądać nowy sezon? Piszcie w komentarzach.